W niedzielę piłkarze K S Polkowice w swoim ostatnim meczu klasy okręgowej pokonali dziesięć do dwóch Zryw Kotla i tym samym przypieczętowali wcześniejszy awans do czwartej ligi. Dwa dni później na stadionie przy ulicy Kopalnianej realizowano projekt Szukamy piłkarskich talentów. Dzięki tej inicjatywie osoby w wieku od szesnastu do dwudziestu pięciu lat miały możliwość zaprezentowania się szkoleniowcom K S Polkowice. Celem projektu jest znalezienie zawodnika na każdej pozycji za pomocą kilkustopniowych eliminacji. Oceny dokonuje doświadczona kadra szkoleniowa. Pierwszy etap eliminacji miał miejsce we wtorek.
Zaprosiliśmy zawodników w różnym wieku od siedemnastu do dwudziestu czterech lat. W sesji południ-, do południa byli zawodnicy starsi. W tej chwili za mną widzicie zawodników w wieku między siedemnaście a dwadzieścia. No cel jest jeden, po prostu wybrać tych, tych utalentowanych, zaproponować im jakieś możliwości grania w, Pol-, w polkowickim klubie i rozwijania się dalej piłkarskiego tutaj w naszym, w naszym zespole, w naszym klubie.
To wygląda tak, że tylko są gierki i przyglądacie się z boku na podstawie tego, co widzicie, jesteście w stanie określić, czy dany chłopiec, młodzieniec, piłkarz jest jakby gotowy do tego, aby tutaj trenować i na poważnie zająć się piłką nożną?
Znaczy no, najlepsza weryfikacja jest podczas gry, bo wtedy mamy, y, przegląd tego, jak zawodnik się na boisku zachowuje, jak, jak się potrafi ustawić, y, jak rozwiązuje różne sytuacje boiskowe, czy potrafi piłką operować, czy potrafi dobrze tą piłkę przyjąć, panuje nad nią. I, i tu jest, to, to nie ma lepszego, lepszej weryfikacji jak poprzez grę. Także dla nas to jest, to jest takie wymierne, żeby stwierdzić wstępnie, jakie są umiejętności tego zawodnika. Jeżeli któryś nam się z nich spodoba, zapraszamy na, na, na takie dalsze treningi już z zespołem i, i wtedy będziemy weryfikować dalej.
Z tego, co już widzieliście, są tutaj chłopcy, którzy mogliby ewentualnie wzmocnić pierwszy zespół?
Znaczy, od tego, czy są chłopcy, którzy mogą wzmocnić pierwszy zespół, to, to mówię, to jest rola trenera pierwszego zespołu, żeby on, y, się na ten temat wypowiedział. Ja natomiast, jeżeli chodzi o młodzież, mogę powiedzieć, że jest kilku chłopców naprawdę fajnych z rocznika dziewięć siedem, dziewięć osiem, którzy myślę, że z powodzeniem mogliby u nas trenować, grać. No i my im taką szansę chcemy dać. Pytanie, czy będą chcieli wykorzystać.
Tymczasem już w najbliższą sobotę na stadionie przy ulicy Kopalnianej kolejna druga edycja międzynarodowego turnieju piłki nożnej w kategorii U dwanaście K G H M Zanam Polkowice Football Cup pod patronatem burmistrza Polkowic.
Nagrody, podobnie jak w ubiegłym roku, dla zawodników będą bardzo atrakcyjne, więc do nas zjeżdżają. Myślę, że jutro już będą u nas. Nie wszystkie związki piłkarskie, jak wcześniej się okazało, zwolniły swoje drużyny z rozgrywek, więc niektóre drużyny będą musiały zostać w swoich związkach i rozegrać mecze, więc jutro myślę jeszcze również kilka dni przed turniejem będzie potwierdzenie ostatniej drużyny, która do nas dojedzie, ale pozostałe drużyny potwierdziły przyjazd, także Tak jak mówię, kilka drobnych rzeczy i w sobotę możemy zaczynać.
Jest taka mała korekta organizacyjna w porównaniu z poprzednim rokiem, to jest miejsce rozgrywania turnieju. Nie sprawdził się ten pomysł ze stadionem przy jedenastego lutego? Lepiej jednak jest to robić tutaj na stadionie przy Kopalnianej?
No, generalnie mogę powiedzieć tak, że w Polkowicach mamy bardzo dobre obiekty do rozgrywania tego typu turniejów. Jednak po, po ubiegłym roku usiedliśmy do pewnej analizy i uznaliśmy, że łatwiej nam tego typu turniej będzie zorganizować tutaj na obiekcie typowo piłkarskim. Stąd wszystkich kibiców zapraszamy dwudziestego pierwszego czerwca w sobotę na stadion przy ulicy Kopalnianej.
Jakie drużyny zobaczymy? Są jakieś takie drużyny, które są bardzo mocne w tych kategoriach wiekowych?
Na pewno dwie drużyny czeskie, nasze dwie zaprzyjaźnione drużyny czeskie, z którymi mamy kontakt przez cały rok, F K Trutnov i F K Nachod, to będą na pewno zespoły, które pokażą się tutaj z dobrej strony. Przyjedzie do nas zespół Lechii Dzierżoniów, który tym właśnie rocznikiem wygrał ogólnopolski turniej w Krakowie w tym roku. Będą bardzo mocne zespoły Śląska Wrocław, Gryfu Świdnica, Zagłębie Lubin jak zwykle zapowiedziało, że będzie z nami. Zresztą ten plakat właściwie informuje o, o tych drużynach, które tutaj będziemy mieli. Myślę, że pewną taką niespodzianką, ale taką pozytywną i też zagadką tego turnieju będzie zespół Baszty Wałbrzych. Znaleźliśmy taką szkółkę, nawiązaliśmy kontakt, więc na pewno postawiliśmy, podobnie jak w ubiegłym roku, na wysoki poziom sportowy i mam nadzieję, że on będzie zachowany.
Dla naszych chłopców to duże wyzwanie, rywalizacja z tymi drużynami, ale chyba nie będą się obawiać, bo w, akurat w grupach młodzieżowych zespoły K S-u Polkowice dość sporo tych sukcesów w tym roku odniosły.
Zespół, który nas będzie reprezentował w tym roku, jest to zespół występujący w Lidze Dolnośląskiej Młodzików i występujący w grupie A, czyli w tak zwanej grupie mistrzowskiej. Więc jest to zespół, który naprawdę stać na dużą niespodziankę i mam nadzieję, że taką niespodziankę w tym roku sprawią.
Jacyś faworyci do końcowego zwycięstwa?
Ja jed... na dziś jednak upatruję zespoły czeskie. Myślę, że tutaj, tak jak wspomniałem, zespół Lechii Dzierżoniów. Zobaczymy, jakim składem przyjedzie zespół Śląska Wrocław. Mam nadzieję, że nas nie zawiodą, będą mocnymi zawodnikami. W sumie, w sumie dwanaście drużyn, dużo grania, myślę około ośmiu godzin turniej potrwa, więc myślę, że naprawdę będzie można kawałek dobrej piłki tutaj zobaczyć.
Wszystkich miłośników futbolu zapraszamy do śledzenia zmagań młodych piłkarzy. Emocje gwarantowane. Przypominamy, początek turnieju o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć.